Potocznie kojarzy się z nieapetycznie wyglądającym jedzeniem lub mizerną osobą. Oficjalna definicja zaś określa ją jako gęstą potrawę z kaszy popularnej w Rumunii. To mamałyga. Tym samym hasłem została nazwana najnowsza wystawa malarki Martyny Majchrowicz, którą możecie już zobaczyć w Galerii M2 w Mysłowickim Ośrodku Kultury.
Mamałyga jest to tytuł mojej pierwszej solowej wystawy. Jest to pewnego rodzaju stan emocjonalny. Przyrównuję to po prostu do rumuńskiej potrawy, która formą przypomina po prostu breję.
Artystka w swojej twórczości w humorystyczny sposób porusza tematy tabu związane z kobiecością, ciałem czy samooceną. W swoich pracach skupia się na tendencji do pogoni za idealną wersją siebie, jednocześnie zachęcając do nabrania dystansu do swojego wyglądu.
Często kobiety są krytykowane poprzez na przykład ocenianie powierzchowne ciała i w moich pracach często się inspiruję po prostu takimi sytuacjami i również chcę to ukazać w sposób autorski, ekspresyjny, z nutką dystansu i w takim subiektywnym stylu.
Ze względu na obostrzenia epidemiologiczne ekspozycje w Galerii M2 będą zmieniały się co 6 lub 8 tygodni, tak aby każdy zdążył zobaczyć wystawę. Tym samym Mamałygę będzie można zobaczyć do 3 grudnia.
Myślę, że sama wystawa będzie mówiła wszystko za siebie, w związku z tym, że mamy taką trudną chwilę dla nas wszystkich. Ale mimo wszystko staramy się, żeby nasza galeria dalej funkcjonowała i w związku z tym serdecznie wszystkich zapraszamy.
Zachęcam do każdego osobiście do subiektywnych też odczuć, do osobistych interpretacji każdego dzieła.
A warto to robić z życzliwością dla siebie i innych w myśl ruchu Body Positive, który promuje artystka.